Pierwszy dzień w szkole. Dla ciebie to tylko poniedziałek. Dla dziecka całkowicie nowy świat. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj ten kanał, jeśli chcesz lepiej rozumieć swoje dziecko i budować z nim prawdziwą relację. Twoje dziecko nie chciało dziś rano wyjść z domu, zaciskało zęby, chowało się pod kołdrą, milczało lub płakało, a może przeciwnie, udawało, że nic się nie dzieje, ale ty czułeś, że coś w nim się zamknęło. To nie jest przesada, to nie rozpieszczony przedszkolak. To dziecko, które właśnie wkracza w obcy, nieprzewidywalny świat. Dzieci w wieku od 4 do 7 lat przeżywają rzeczywistość znacznie intensywniej niż dorośli. Szkoła to dla nich nie tylko lekcje i zadania, to obce twarze, nowe reguły, presja, porównania i brak mamy lub taty obok. Ich układ nerwowy nie jest jeszcze gotowy na szybkie adaptacje. Dziecko potrzebuje bezpiecznego dorosłego, który nie zbagatelizuje tego, co się w nim dzieje. Co możesz zrobić jako rodzic? Po pierwsze, nazwij emocje dziecka. Zamiast no już, nie przesadzaj, powiedz: widzę, że się boisz. Też bym się bał na twoim miejscu. Kiedy dziecko słyszy, że jego emocje są zrozumiane, napięcie opada. Po drugie, nie odwracaj uwagi i nie zagłuszaj lęku. Nie mów: będzie super, pani cię pokocha. Lepiej: nie wiemy jeszcze, jak będzie, ale wiem jedno, jestem z tobą i możesz mi powiedzieć wszystko. Po trzecie, stwórz rytuał pożegnania. Jedno słowo, jeden gest, coś tylko waszego. Dzieci potrzebują przewidywalności. Nawet coś tak małego jak 3 razy przytul i raz klaśnij może zadziałać jak magiczna tarcza. Na koniec, bądź dostępny emocjonalnie po szkole. Nie pytaj od razu, jak było. Zaproś do wspólnej herbaty. Zrób przestrzeń. Pozwól dziecku opowiedzieć, kiedy będzie gotowe. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich treści o świadomym wychowaniu.